Chciałbym Państwu przede wszystkim przedstawić się. Moje nazwisko Czeslaw Meus. Ja jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Polska Ekologia. Z zawodu jest, jestem mistrzem piekarniczym, cukierniczym i technologiem żywności. Pradawne ziarno, współczesna innowacja. Jak Państwo widzicie, pradawne ziarno, a współczesna innowacja. Jest uprawa pradawnych zbóż daje szansę na uzyskanie ziarna o większej wartości składników biologicznie czynnych, witamin i składników mineralnych. Czyli ta jakość, jakość właśnie prozdrowotna, czyli to, co jest nam potrzebne. Dzisiaj rolnicy mają szansę. Wchodzimy w uprawy ekologiczne. Wchodzimy w sprzedaż poprzez przetwórstwo w samym gospodarstwie. Możemy wytwarzać coś w swoim gospodarstwie i sprzedawać to w poprzez rolniczy handel detaliczny. Tego typu rozwiązania właśnie, jak tutaj kolega pokazuje, taki młynek tyrolski, on, on pozwala na to, że po prostu w gospodarstwie rolnym ja mogę sobie mielić y, na moje potrzeby gospodarstwa domowego y, zboże. Świeżo mielona mąka z ziarna, słuchajcie, jest fenomenalna. Zobaczymy, jak Państwu będzie to smakowało. Dziękuję Państwu serdecznie. Dziękuję.